Oczywiście jest największy członek w klubie. Znaczy ja chciałem, żeby pan...
Zapał
Ale się kop...
Będzie ten kurwa.
To wyniosło.
I pierwsze miejsce Michał Matuszyk. Brawo, brawo. Wręczamy puchary. Miejsce pierwsze N dwa tysiące. Michał Matuszyk, zapraszam do nas. Jest Michał. Wręcza sam prezes A M K Limanowa, czyli pan Jerzy Budacz. Wielkie brawa dla niego, wielkie brawa dla zwycięzcy. A przed nami już te rozstrzygnięcia, które są najważniejsze dzisiaj.
No, zawody wczoraj przebiegły dosyć spokojnie, pogoda nam dopisała, troszeczkę tego deszczu delikatnie postraszyło tym deszczem, ale udało się jakoś. No dla mnie zawody super, no bo wygrana w obu podjazdach i treningach i, i wyścigowych, więc jestem w pełni zadowolony. Zostawiłem konkurencję w zasadzie bez dojazdu do mnie, bo około czterech pięciu sekund mamy przewagi. Poza tym no, zawody oceniam e, wzorowo. Wydaje mi się, że e, będąc tutaj pierwszy raz, mogę powiedzieć, że trasa jest najlepiej przygotowana w Polsce, jeżeli chodzi o wyścigi górskie.
E, Jaki plan na dzisiaj?
No na dzisiaj na, na, nastroje dobre, ale plan zobaczymy. No, pada, więc chyba wyjścia nie ma. Wszyscy pojadą na wodzie. Zresztą zaraz wyjdzie pewnie komunikat, że slikiem nacinanym też nikt nie będzie jechał, więc no zobaczymy po pierwszych treningach, jak z konkurencją się to układa. No i wszyscy mają chyba nastroje podobne, każdy czeka.
Pompen!
Papa Pumpen! Macie tam zagotowaną może wodę, nie?
Za bogato.
A, to ten dymek. Dobra, sypiaj szybko.
Można spajerować jedną dziewczynę.
No weekend dla nas zakończył się super, w wydaniu maksymalnie dobrym, bo wygraliśmy wczoraj, wygraliśmy dzisiaj.
Taką maszyną potem w terenie. No i co? Jest twoja. Moi drodzy, kolejny rekord to na pewno ilość zawodników, dokładnie dziewięćdziesiąt, no i na pewno rekordowa długość trasy ponad sześć kilometrów.
Aura troszeczkę dzisiaj nie sprzyjała, ale koniec dobry, udało nam się, przeszliśmy w klasie N minus dwa tysiące wczoraj, dziś na prowadzenie, także jestem zadowolony.
To są informacje, które nam teraz są już potwierdzone.
Trafialiście z doborem opon na poszczególne przejazdy?
Blondynki nie kiwają głowami, dlatego że to są tak zwane newsy, czyli tak zwane rybki, które media muszą chwytać, muszą łapać, które muszą sprzedawać na zewnątrz.
No oczywiście tak i oczywiście nie trafiliśmy, bo zaryzykowałem, zaczęło się przejaśniać, poleciałem pierwszy podjazd wyścigowy slickiem.
Kłaniamy się nisko, już za chwilę na tej scenie rozdajemy, wręczamy i oddajemy w wasze ręce, czyli naszych bohaterów, puchary za czwartą rundę kursy samochodowych Mistrzostw Polski.
Oczywiście totalnie źle, przegrałem bodajże sześć sekund z pierwszym. Drugi podjazd, to wiadomo, że nikt nie ryzykował, pojechaliśmy na wodzie, także wygrałem dziesięć sekund, co dało mi przewagę jednej sekundy na dwóch podjazdach i wygrałem klasę.
No i co ciekawe, Puchar Europy Centralnej w wersji numer cztery będzie wasz. Przypadkiem M S Motorsport Słowakia, Peter, nie pojawiajcie się w, oko w okolicach tego busa
Czy pogoda wam pokrzyżowała plany?
Raczej nie, byliśmy przygotowani, serwisowo jesteśmy przygotowani w zasadzie na każde warunki, więc tu nie było problemu.
srebrnego, dlatego że ten bus grozi nie wyjściem z tego rejonu.
Może niepotrzebne ryzyko z mojej strony, no ale zakończyło się sukcesem, więc myślę, że jest wszystko ok.
Naprawdę, on ma takie paliwo, że słuchajcie, głowa boli. Ci, którzy byli w tym busie.
A na miejscu pierwszym w tej klasie właśnie N dwa tysiące Michał Matuszyk. Wielkie brawa dla chłopaków. Moi drodzy, na drugim miejscu w tej klasie właśnie Artur Cyburt, a na miejscu pierwszym oj, dawał gazu, dawał gazu, dawał gazu. Także podłogę wydeptał. Naprawdę, gaz mu wypadł drugą stroną. Michał Matuszyk, wielkie brawa. Ale spokojnie, dziurę w podłodze się za nim.